Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafi. Witam Was w dzisiejszym horoskopie. Jest to horoskop dla zodiakalnego byka na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego w aspektach miłość, praca i zdrowie. E, także tak to wygląda. Ja sobie już tutaj idę rozłożyć karty dla Was i będziemy patrzyli, co tam się byczki u Was dzieje. Dobrze, także ja już nie przedłużam. Patrzymy, co u byka, co u byka. Co dla byka na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego w aspektach miłość, praca, zdrowie. Co dla byka na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego w aspektach miłość, praca, zdrowie. Dla byka, dla byka, dla byka, byk, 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 byk. Okej, dobra. I teraz patrzymy, co u byka. Ja sobie zrobię w przełożeniu. Mhm. E, karty pokazują, że jeśli macie jakieś egzaminy, jakieś kursy w tym nadchod-, w maju, tak, to jakieś zdobywanie kwalifikacji zawodowych, jakieś kursy, ogólnie wszystko, co jest związane z jakimiś takimi rzeczami egzaminacyjnymi, no to karty pokazują, że jak najbardziej tutaj będzie to e, zdane, tak, czyli tutaj jakby, jeśli macie takie rzeczy, no to karty pokazują, że będzie to tutaj zdane, tak, czyli tutaj będzie wszystko ok, będziesz miała jak najbardziej dużo siły, żeby tutaj z tym, e, że tak powiem, pracować. No i karty też pokazują na ten maj, że jeśli miałaś jakieś rozchwiania emocjonalne, tak, i tak dalej, no to karty pokazują, że tutaj to minie, tak, czyli tutaj to minie, ale karty też pokazują, że jeśli właśnie miałaś jakieś takie marzenia, iluzje, takie chciałabyś, żeby pewne rzeczy się spełniły, no to karty pokazują tutaj, że to się spełni, ale wydaje mi się, że właśnie to ma związek tutaj z jakimiś egzaminac-, z egzaminami i kursami. Dobra, ok, i teraz tak, ja zapatrzę, co tam jest, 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 dobra. Dobra, i teraz tak, robimy tak, co w miłości? Miłość, tak? Czekajcie, ja sobie przesunę. O, dobra. Byk, miłość. Co w miłości? Mhm, dwa, trzy, cztery. Dobra. Praca. Okej. Mhm, pracy. W zdrowiu sobie sprawdzimy, co tam się dzieje. A tu mamy zdrowie. Ja jeszcze sprawdzę przeszłość. Co było w przeszłości, co będzie w przyszłości.
Dobra. I teraz mamy tak. Cały układ tutaj jest. I teraz tak, jeśli chodzi o osoby w związkach. Karty mi pokazują, że może być tutaj mężczyzna, czyli na przykład partner czy mąż, osoba, która jest taka agresywna w słowie, szorstka, która jest taka chłodna emocjonalnie, tak, jakaś taka, która potrafi tutaj zwyzywać i tak dalej. No, przez to właśnie taka osoba w tym maju może tutaj takie jakby aspekty zachowań w Twoim kierunku tutaj em, dawać. No, przez to też u Ciebie mogą być jakieś rozchwiania emocjonalne, tak? Czyli będziecie mieli rozchwiania emocjonalne na takiej właśnie przez tego partnera, męża na przykład. No i karty też pokazują, że tutaj będzie ochłodzenie w tym związku, tak? Pewne tutaj jakby sprawy się ochłodzą, uczucia się ochłodzą, emocje się również ochłodzą, również przez takie kłótnie mogą tutaj, mogą się te kłótnie pojawić. No jeśli jesteś na przykład osobą mm, samotną, no to karty mi pokazują również, że możesz poznać jakiegoś mężczyznę, ale tak jak mówię, to jest ktoś, kto jest taki, e, tak jak mówię, szorstki, agresywny w słowie, taki bardzo e, zimny emocjonalnie. Taką osobę ty możesz poznać. E, może to być osoba na przykład spod znaku bliźniąt. Spod znaku bliźniąt, no to też jest, to jest osoba ogólnie inteligentna, ale szorstka, trudna w komunikacji, ktoś nie, nieszczery. Taką osobę możesz poznać spod znaku właśnie bliźniąt. No i właśnie ta osoba również u Ciebie z-, wywoła jakieś takie zawirowania emocjonalne, tak? Tak mi się to tutaj pokazuje, no ale koniec końców raczej bym powiedziała, że z tego nic by nie było dobrego, nic by z tego tutaj nie wyszło. No i p-, karty też pokazują, że tutaj mogą być jakieś niejasne też sytuacje związane tutaj z tym, z tymi aspektami, które wymieniłam. Jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o pracę, zwróć uwagę, jeśli podpisujesz jakieś umowy i tak dalej, bo karta diabła to jest karta oszustów. Ktoś może próbować cię oszukać. Jeśli na przykład idziecie do jakiejś nowej pracy czy coś, to zwróćcie uwagę, bo tak jak mówię, właśnie karta diabła, ona często mówi mm, o jakichś y, oszustwach, o jakichś kłamstwach, tak? E, więc tak mi się tutaj pokazuje jakieś ciemne interesy, um, fałszywe osoby, tak? Czyli tak mi się tutaj pokazuje. Co mi się tu jeszcze w pracy pokazuje? E, jeśli jesteście w pracy, na przykład jakieś podróże jeździcie, tak, służbowe, no to karty mi pokazują, że w tej pracy mogą być jakieś bardzo negatywne podróże służbowe. E, no i właśnie, jak na przykład jedziecie w jakąś podróż służbową, coś podpisać i tak dalej, może tam być bardzo, bardzo, bardzo negatywna osoba, bardzo fałszywa. Uważajcie, bo to jest ktoś, kto kłamie. Mogą tutaj być również, jak macie jakieś umowy do podpisania, to mogą być one fałszywe. Fałszywe, one mogą być bardzo negatywne, e, bo tutaj jest fałsz, tak, związany tutaj z tą osobą, więc zwróćcie tutaj uwagę.
Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? No, w tym maju to powiem Wam szczerze, karty pokazują, że też będzie e, okres takiej wytężonej pracy, będziecie mieli brak siły fizycznej, dużo przejdziecie w tym maju, bardzo duży wytężony okres pracy mi się tutaj pokazuje w tym maju, dużo przejdziecie, tak jak mówię. Um, no po prostu będziecie mieli gdzieś dość, gdzieś nawet poniekąd wypalenie zawodowe, no i karta siódemki buław pokazuje, że gdzieś tam w pracy możecie się z kimś wykłócać, walczyć o swoje racje właśnie w pracy, ale karty pokazują, że też właśnie przez to, że się będziecie z kimś wykłócać i mm, jakieś takie walki toczyć właśnie w pracy z jakimiś osobami, no to właśnie karty pokazują mi tutaj, mm, że y, może być właśnie y, takie poczucie rezygnacji, także no bardzo, bardzo nieładnie. No i co mi teraz się w tym zdrowiu tutaj pokazuje? Yy, poczekajcie momencik, kochani. Karta Księżyca. Karta, karta Księżyca też jest kartą lęków. I w zdrowiu mnie też często ona mówi o jakichś takich, um, ro, może nie tyle, że rozchwianiach, ale lękach. To są lęki. Ale zaraz zobaczę, co tutaj jeszcze Wam mogę powiedzieć. Mhm. Przełyk żołądek, dobra. I ogólnie, tak jak mówię, karta też ta mówi o tym właśnie jakichś takich lękach. Lęki ogólnie ta karta często mówi, ale też karta może mówić tutaj o y, układzie pokarmowym, jakiś przełyk, żołądek, takie rzeczy. Mnie się tutaj też mogą, ogólnie układ pokarmowy, przełyk, przełyk, układ pokarmowy mi się tutaj pokazuje, y, że trzeba zwrócić na to uwagę. E, co tutaj jeszcze? I teraz tak. E, mhm. Tak, układ pokarmowy. Zwróćcie uwagę na na przykład takie rzeczy jak serce. Bo też ta y, ósemka buław to jest karta serca. Aha. No i teraz tak, tu bardzo właśnie karty kładą nacisk na jakieś okrężnice, takie rzeczy, tak? Czyli cały tak jakby układ pokarmowy mi się tu pokazuje. Układ pokarmowy i problemy na przykład z okrężnicą, takimi rzeczami, więc na to trzeba zwrócić uwagę. I tutaj właśnie mogą być takie problemy, czyli cały układ pokarmowy mnie się tu pokazuje, no i właśnie jakieś okrężnice, takie rzeczy, na to trzeba zwrócić uwagę. No i też gdzieś tam poniekąd karty też pokazują, żeby tu zwrócić uwagę na serce, ale jakbym tak miała to ogólnikowo brać, no to karty mi pokazują tutaj układ pokarmowy, cały układ pokarmowy. Również właśnie karty pokazują mi tą okrężnicę tak zwaną. E, także to mi się to tak pokazuje. Poczekajcie, ja jeszcze zobaczę, czy ja coś mogę Wam tu po- powiedzieć. Mhm.
I też zaparcia, tak? Też zaparcia. Czyli to też może być tak właśnie, tu problemy z układem pokarmowym, coś tu się w układzie pokarmowym dzieje, przez to też gdzieś zaparcia mogą być wywoływane, tak? Czyli na przykład, nie wiem, za dużo coś zjecie, jecie coś nieodpowiedniego, tu się to będzie przekładało na układ pokarmowy. No i też karty pokazują, że mogą być zaparcia, ale zwróćcie też uwagę na jakieś okrężnice, takie rzeczy. No i karty też bardziej sygnalizują tutaj, że warto iść, jak macie takie coś, jakby warto też jak najszybciej do lekarza iść, tak? Okej. Co było w przeszłości? Co było w przeszłości? E, tak e, ogólnikowo pokazuje mi się tutaj jakaś kobieta z przeszłości. E, kobieta może być gdzieś poniekąd o ciężkim charakterze. Jest to osoba spod znaku barana. Kobieta spod znaku barana mi się tu pokazuje. E, ktoś, kogo znałaś, tak? E, ktoś z przeszłości. I ta e, karta pokazuje mi, że ta osoba mm, mogła być za granicą lub jest za granicą i tu są jakieś zawieszenia kontaktów, tak? Zawieszenia kontaktów z tą osobą z zagranicy mi karty tutaj pokazują. E, jakby to tak patrzeć na przeszłość, ogólnie też w przeszłości, w przeszłości mogło być tak, że tutaj na przykład mogłaś y, wyjechać, chciałaś wyjechać za granicę, takie sprawy tutaj zagraniczne, no i pewne rzeczy się jakby nie udały, tak? Czyli coś tu się nie udało właśnie z tymi, mhm, tak, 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 tak. Tak, tak, jak zwykle. No i pewne rzeczy tutaj jakby z zagranicy się nie udały. Coś się tutaj zatrzymało tutaj związanego z zagranicą. No i to też karty pokazują właśnie, że tutaj mogła mieć związek z tym jakaś kobieta spod znaku barana. Tak, czyli tak mi się to tutaj pokazuje, jeśli chodzi o przeszłość. No i w przeszłości też pewnie wydaje mi się, że tutaj karty pokazują, że mogłaś mieć jakieś stany depresyjne, stany nerwicowe karty pokazują. Mogą karty pokazywać też to, że, że jesteś silną osobą, charyzmatyczną, o silnym charakterze, tak, taką energiczną, ale gdzieś tam w tej przeszłości karty pokazują, że tu mogłaś mieć jakieś problemy na tle psychicznym, karty pokazują i właśnie, bo wisielec to też są problemy na tle psychicznym i świat, czyli jakby duże jakieś problemy na tle psychicznym w przeszłości też mogły być. Co w przyszłości? <clears throat> Co w przyszłości? Karty mi pokazują, że tutaj mogą być jakieś nowe relacje międzyludzkie, ale karty mi to są karty w negatywie, więc karty mi pokazują, że to nie do końca może być pozytywne. Uważaj, kogo wpuszczasz do swojego życia. Ze względu na to, że karta Asa Kielichów w negatywie, jakieś negatywne nowe relacje międzyludzkie się rozpoczną. Coś zaczniesz nowego, kogoś nowego poznasz, ale będzie to negatywne. No i niestety da ci to po prostu poczucie <clears throat> braku harmonii, braku takiego stabil-, stabilizacji, brak stabilizacji, brak harmonii, coś jakby cała twoja stabilizacja taka emocjonalna, harm-, harmonijna, ona się zaburzy właśnie przez jakieś negatywne relacje międzyludzkie. No i ty możesz te negatywne relacje międzyludzkie kogoś wpuścić do swojego życia. No uważajcie, bo to też jest wszystko w negatywie, kochani. Więc tak mi się to tutaj pokazuje. Co jeszcze w przeszłości mogę powiedzieć Wam? Możesz coś zacząć w przeszłości, coś nowego, jakieś nowe rzeczy w, przyszł- w przyszłości się mogą u Ciebie pojawić, ale też zwróć uwagę, bo nie do końca te nowe rzeczy mogą być pozytywne, tak? No bo to umiarkowanie też gdzieś te nowe rzeczy mogą tutaj jakby nowe aspekty, coś nowego zaczniecie, nie do końca to może być pozytywne, tu karty pokazują. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Eee, co jeszcze Wam mogę powiedzieć tutaj? Mm, może to też mieć związane coś z domem, tak? Czyli coś zaczniecie nowego, związanego z domem, ale uważajcie, bo gadam, niekoniecznie to musi być pozytywne wszystko. Niekoniecznie pozytywne. Eee, co jeszcze Wam tutaj mogę powiedzieć? No, to chyba w sumie tyle. Karty też pokazują, że mogą być jakieś uroczystości, bo as kielichów, as kielichów wydaje mi się, że to też jest, e, może gdzieś być mm, ślub na przykład as kielichów, tak? Możesz mieć jakieś zaproszenia, uroczystości na przykład na ślub, tak? Uroczystości, zaproszenia na przykład na ślub, tak mi karty tutaj pokazują. E, I te zaproszenia tutaj na uroczystości, na ślub, takie te, no to mogą być to właśnie zaproszenia od kobiety. Ok, kochani, ja Wam dziękuję. E, widzimy się oczywiście w jutrzejszym czytaniu Tarota. E, no i pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafi. Jeśli kanał Wam się spodoba, jeśli film Wam się podoba, bardzo Was, kochani, proszę o lajka, o subskrypcję e, i o komentowanie również. E, możecie mnie znaleźć na mojej stronie na Facebooku Tarocistka Agafi, tam się możecie ze mną kontaktować w sprawie wróżb. Ja Was, kochani, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się cieplutko, pa pa.